Zumax.co to platforma, dzięki której zorganizujesz i przeprowadzisz remont w kilku prostych krokach, łatwiej niż kiedykolwiek. Na platformie znajdziesz wielu projektantów architektonicznych, którzy zaprojektują Twoje nowe mieszkanie. Kieruj się swoim gustem i potrzebami, a w ostatecznej decyzji pomogą Ci zdjęcia ich dotychczasowych realizacji. W kolejnym kroku wybierzesz i zamówisz wszystkie potrzebne materiały budowlane. W podpowiedziach znajdą się rzeczy, które zwykle przydają się przy ich montażu. Teraz wystarczy wybrać sprawdzoną ekipę remontową na podstawie ceny, ocen, wykonanych przez nich prac oraz ich dostępności. Wszystkie materiały zostaną dostarczone na miejsce samochodem transportowym Zumax.co. W ostatnim kroku możesz sprawdzić swoje zamówienie, by upewnić się, że wszystkie usługi i materiały, które potrzebujesz, są w koszyku. I za chwilę będzie można rozpoczynać remont. Materiały transportowane są na miejsce, by ekipa remontowa mogła rozpocząć pracę dokładnie w dniu wejścia. Do nadzoru nad logistyką i pracami oddelegowani są dedykowani projektowi pracownicy. Ci właśnie opiekuni projektu dbają także o standard wykonania prac i dbają, by cały remont wykonany był w deklarowanym terminie.